Witam was w mojej kuchni. Dzisiaj mam dla was pyszną lasagne. To znaczy taką standardową lasagne, jak zawsze, zawsze robię, taką. I bez cebuli, nie, moje dzieci nie lubią. Ok, już wam pokazuję szybko, szybko, co <laughs> potrzebujemy i jak się robi. Na rozgrzaną patelnię dōm sie olej, niy. Na patelnia dōm sie olej i rozgrzeja. Słyszałach, nie wolno rozgrzewać samej patelni, lepij dać olej i rozgrzać. I na to dōm 300 gramōw mielonego mięsa. Tukej mōm tym razem wołowe mięso. Podsmaża to mocno i to, że to było dla moich dzieci, moje dzieci sobie zażyczyły Lasagne, nie dałach tu cebuli ani czosnku, ale jakby to było, no, dla mnie bez dzieci, to bych tu dała dwie cebule posiekane i czosnek i bych to tak długo smażyła, aż ta cebula się tu zeszkli. No ale nie moga cebuli, bo by mi tego nie jadły. <laughs> Czasami trzeba na coś, z czegoś zrezygnować, żeby dzieci jadły. Ok, ja sobie to tu przyprawia solą, pieprzy, czerwoną papryka, potem dam tu oregano, troszka majoranku, oregano to tak trochę więcej. Podsmażyłach to. Potem dōm tu 2-3 łyżki ketchup, koncentratu pomidorowego. Ja tu dała pół tej tubki, to tak gdzieś może 100 gramów było. Trochę to podsmażam, tak żeby mi się, no tak żeby się trochę skarmelizował ten koncentrat, a potem dōm puszka posiekanych pomidorów, taki do pizzy, i tu wleja tyle wody, no żeby był taki fajny sos. Z wody, jak nie macie koncentratu pomidorowego, to możecie dać przecier pomidorowy, no te pomidory takie przetarte, <laughs> zmiksowane, no. Ok, posmakujcie, czy dobrze przyprawione. To zostawię jeszcze na wolnym ogniu, tak gdzieś 10. Aha, co tu jeszcze dałach? Bazylia, trochę bazylii świeżej i trochę mięty. Uwielbiam mięta w takich rzeczach. Tej mięty tak nie czuć, bardzo pyszne. Ok, to przykryja teraz i bada na niewielkim ogniu tak gdzieś 10 minut gotować, na niewielkim ogniu, bo to zawsze prysko sos pomidorowy. I po tym czasie tu mōm forma. Ta formka je malutko. Jak już go da, chyba 600 gramów mięsa miałach. Tu mōm płatki, te płaty do lasagne. W Niemcach są takie, że nie trzeba ich gotować. Jeśli macie na opakowaniu tak, że trzeba gotować, to musicie trochę podgotować. No tak jak pisze na opakowaniu. Także ja nie musiała gotować. Ta forma się posmarowała trochę olejem.
Wyłoża sie trzi blaty, trzi płaty. Muszã ôczywiście dopasować do formy jak zawsze. Tu wyłoża jedna czynść miynsa. Potym jŏ niy robia sosu beszemelowego. Ino dŏwōm se jogurt. Jogurt naturalny tu. Zawsze robiłach z jogurtu i rŏz robiłach sos beszemelowy, to muszã wōm powiedzieć, niy smakowało mi tak, tak mi bardzo wyczuwalne to było tyn sos beszemelowy. Także rezygnuja, nigdy już potym niy robia i zawsze dŏwōm tyż jogurt naturalny. Potym zaś przidōm te płatki. Okej, listki lasagne, ôd płatki, ôd listki, jak to sie nazywŏ. Czynść miynsa, listki i potym zaś czynść miynsa i listki. Także tu miała trzi warstwy tych płatkōw do lasagne i trzi warstwy miynsa. Zawsze mi tak wychodzi, że na trzeciō warstwa miynsa mōm trocha manij i żeby tak trocha było, no, żeby w środku było trocha wiyncyj miynsa, a na gōrze trocha manij. Ale je zawsze pyszne. Okej, na gōra dōmy reszta miynsa, potym jogurt. Jogurtu to tu tak zużyłach pōłtorej kubka. Pōłtorej, u nŏs sōm po 150 gramōw. To bardzij tak 250 gramōw, no do 300 gramōw możecie tu wziōńć. Okej, tu gōra posmaruja, a potym potartym syrym posypać i to pōjdzie do piekarnika tak gdzieś rozgrzany na 180 stopni z termoobiegiem albo bez termoobiegu na 20 minut. Musicie tam patrzeć, każdy piekarnik piece inaczyj, aż sie tyn syr zarumieni tak, żeby sie niy spolił. Jak sie zacznie polić za szybko, to wtedy wyłōnczcie termoobieg i tak to mo wyglōndać fajnie. Ta lasagna zawsze ôdczekŏ tak gdzieś 20 minut i potym jōm kroja, żeby nie była za gorōncŏ i żeby sie fajnie kroiło. Jak ôna trocha wystygnie, w ôgōle wszyske zapiekanki jak trocha wystygnōm, wtedy ône sie bardzij trzimiōm do kupy i niy rozlatujōm sie tak. Okej. Lasagna niy wyglōndŏ tak na zdjynciach, na tych ôpakowaniach, na tych listkach do lasagne, ale je bardzo pysznŏ i proponuja wōm jōm zrobić bez żŏdnych kōnserwantōw i innych pierōństwōw. Okej, myślã, że wōm sie podobało i do nastympnego razu. Cześć!